Kolejny dzień. I jedziemy na wyspę. Jedziemy pociągiem. Elegancki ten pociąg. My mieszkamy w dzielnicy Mestre. To jest taka sypialnia jakby trochę. I przejeżdżamy pociągiem. I jedą co 3 minuty, co 5 minut. Kosztuje euro 41, czyli za dwa bilety mamy tam około 13 zł, 13,50. Więc chyba spoko. I zaczynamy naszą wycieczkę po Wenecji. <laughs> Myślę, nawet w sumie to nawet jak takich tych podróżniczych takich marzeń albo celów, to nie wyobrażam sobie za bardzo Wenecji, żebyśmy byli. Nie wiem czemu.
Ja zawsze chciałam.
Tak? Ja nie. No i tak. Za niedługo słońce wyjdzie, jakieś będzie lepsze kolorki. Dobra, no to co, idziemy. Czy my wiemy, gdzie mamy iść?
Tam.
Idziemy tam. Czyli tam. Zobaczyłem pierwszą taki kanał, to od razu trzeba nagrać, nie? Pewnie potem będę miał dość. <laughs> Pewnie potem już będzie przywyknę. Agnieszka studiuje. Nic znalazła się? Ale patrz, jaka tu jest ładna ta gondola.
No.
Znaczy ładna, no. Ładna. Tu mam jakiś pierwszy punkt, ale chyba nie będziemy tak chodzić punkt po punkcie, bo to w sumie to punkt jak punkt. <laughs> Chyba trzeba się włóczyć, tak.
Chyba trzeba się włóczyć.
No to się włóczymy. <laughs> Ale tu pozabijane dechami. Uciekamy. Tutaj się zrobił trochę zator. Tam śmieci wynoszą. Na tym wózku zbierają śmieci od ludzi, a potem przerzucają te śmieci do śmieciarki na wodzie. Tutaj dostawy. No tak, to się dzieje. Policja. Trochę tłoczno. A Wenecja to jest istny labirynt. Nie wiemy, gdzie iść.
Postanowiliśmy, że zejdziemy z głównej alejki, pójdziemy równolegle, ale tu równolegle to są niezłe zakamarki, nie? Most Rialto, najstarszy most w Wenecji. Ale tu jest ludzi, ale ucinamy kadr i jest mniej. <laughs> No i tak. <laughs> Tu jest jeszcze na drugą stronę widok. No to tu ładnie, nie?
Mhm.
Patrz, jakby cię zaleje.
Jeszcze mi telefon.
Znaleźliśmy jakiś taki pomościk. Tam jest ten most, gdzie byliśmy, to zaraz tam wracamy. No tutaj troszeczkę ładniej się robi. Słoneczko też już wyszło. Tam jest tramwaj. Będziemy potem nim wracać. Weszliśmy na dach galerii. Za darmo, dziwne. Trzeba mieć rezerwację, ale jakoś nam się udało, nie wiem jak. Tu jest najładniej. No, czyli to jest galeria, w której za darmo można było się wysikać i oglądać z tarasu widoki. No, to jest ta galeryjka. Mieliśmy chyba jakiegoś farta, jak tam weszliśmy, bo trzeba mieć jakieś rezerwacje, ale przyszliśmy i w sumie z jakąś grupą niemiecką żeśmy weszli. Dobra, lecimy. Jesteśmy na Men Fashion. No nie wiem. Czekaj, bo to jest coś. W sumie spoko. W sumie spoko, nie? Parking gondol. No nie wiem, tutaj mnie jakoś tak urzekła ta miejscówka, dlatego się zatrzymałem. Bo Agnieszka szła dalej. Tam jest jakiś taki mościk.
No, nareszcie trochę przestrzeni, nie? Dobra, gdzie jesteśmy? Znacie, jak to się nazywa? Plac jaki?
Świętego Marka.
A, dobra, to jest plac Świętego Marka i Bazylika, tak? To będzie to? Chyba to. No tu fajnie. Znaczy, no wszędzie fajnie. Wieża zegarowa, Bazylika Świętego Marka. Aha, to jest Pałac Dożów? Pałac Dożów. Skrywa wiele tajemnic. Torturowano tu więźniów i przechowano tajne archiwa. No i dobre. Muzyczka tam gra. I gitara. Jemy sobie lody na takim mostku. Jakaś grecka flaga. No dobre nawet. Znaleźliśmy w internecie, że tutaj są dobre. Nie wiemy, o co chodzi, ale już drugi raz widzimy pizzę z frytkami. Nie wiem, o co chodzi. Zamówiliśmy sobie pizzę po tych lodach. Bo w sumie zgłodniałem. Uwaga. <laughs> Tada. Drugi raz widzimy tu pizzę z frytkami. Musieliśmy jej spróbować, nie? Dobra, jedziemy z koksem. No, pojedliśmy. Pizza spoko. Nie, spoko, bo tylko trzeba było się przyzwyczaić właśnie do tego miałkiego smaku.
Nie mój smak.
Znaczy takiego no, brakowało ostrości, ale spoko w tym.
Brakuje jakiejś ostrości.
Co to jest? Gdzie my tu weszli? No i co? No i dobra. Pojedlimy. Idziemy dalej. A teraz mamy smak na Spritz Aperol. Z Aperolu. Czy jakoś tak. Tutaj jest ten gigantyczny jacht jakiś. Pisze tam private yacht. Ciekawe kogo. Jakiegoś pewnie bogacza. <laughs> Fajny. Pływałbym. Tutaj mamy katamaranik. A tam dalej kolejny taki. O, a ten tutaj to jest, proszę Państwa, kosmos. Tam chyba sprzątają. A tutaj elegancki. <laughs> Jesteśmy jeszcze w parku miejskim, tam pod koniec, tam na tej wyspie pod koniec. Jesteśmy już lekko zmęczeni. Odpoczywamy. Patrzymy, czy coś żeśmy czy wszystko żeśmy zwiedzili. No i chyba z grubsza tyle. Będziemy się brać za niedługo do tramwaju wodnego. I wrócimy. I chyba tyle. No zmęczeni już jesteśmy. Nie?
Mhm.
Ciepło się zaczęło robić.
Jaszczurki tam latają.
No i jak wrażenia?
No ładnie, ale
Ale co, dużo ludzi.
że ludzi, no.
Ładnie, dużo ludzi. Warto zobaczyć.
Ale jeden dzień wystarczy, zdecydowanie.
Ale jeden dzień wystarczy. No, jeden dzień wystarczy. A śmierdzi? Raczej nie. Znaczy, gdzieś tam były miejsca, gdzie tam zajechała, ale to jakoś tak nie czułem jakoś, żeby śmierdziało strasznie. No i tyle. <laughs> Tak więc będziemy wracać. A potem co? Spanie i jutro jedziemy dalej w podróż. Jutro idziemy zobaczyć posiadłość Romeo i Julii. Czy jakoś tak.
W Weronie.
W Weronie i potem nad Gardę. Ale to jutro. Dzisiaj jeszcze czeka nas powrót tramwajem. To też jest atrakcja sama w sobie. Nie gondola, ale też jest okej. <laughs> Dobra, no to tyle. Chyba tyle. Płyniemy tramwajem wodnym. Trzeba mieć maski. Obowiązkowo. Bo transport publiczny. Pierwsze wrażenie mi się tutaj bardzo podoba. Dzisiaj próbujemy trochę zwolnić. Znaleźliśmy dom Julii. Ale gdzie my to weszliśmy? Ale jest ciepło, masakra. No i co? Dzień dobry nad Gardą. Tutaj będziemy szli.